Radością i zaszczytem, że mogę przedstawić Państwu powody, dla których kapituła postanowiła wyróżnić książkę Piotra Semki My, reakcja. Książkę z podtytułem, który trzeba przytoczyć, bo wyjaśnia dokładnie zamiary autora i to, czym książka w istocie jest. Historia emocji antykomunistów 1944-1956. Że sprawia mi to szczególną radość, mówię bez żadnej kokieterii, aczkolwiek jest to radość być może dla niektórych dziwna, ponieważ książka ta zrodziła się z polemiki z książkami innymi, z książkami też laureata naszej kapituły z lat poprzednich Piotra Zychowicza i również z książką moją. Co autor deklaruje jasno we wstępie i powiem szczerze, marzyłbym o tym, żeby zawsze w taki sposób ze mną polemizowano i żeby zawsze polemizowano w taki sposób w ogóle o polskiej historii. Ta książka się wpisuje w spór, który od pewnego czasu toczymy, w spór o to, czy mogło być inaczej. Czy polską historię mamy nadal uświęcać, jak to robiliśmy z oczywistych względów w czasach niewoli, czy polską historię powinniśmy teraz, kiedy już jesteśmy krajem wolnym i kłopot mamy z zagospodarowaniem tej wolności, czy polską historię w tej sytuacji powinniśmy zrewidować? Czy powinniśmy inaczej na nią spojrzeć? Czy powinniśmy pozwolić sobie na obrazoburstwo i zakwestionować rozmaite mity, które bardzo potrzebne w niewoli, moim zdaniem, i wiele osób się z tym zgadza, są mitami szkodliwymi w czasach wolności. Myślę, że mottem tej książki mogłyby być słowa z Wyspiańskiego, to o tym, żeby świętości nie szargać, bo to boli. Piotr Semka w odpowiedzi na to szarganie świętości, które dostrzegł w książkach Zychowicza i mojej, odpowiada po prostu pokazując bardzo dokładnie i bardzo precyzyjnie, co szargamy. Ale to jest oczywiście jeden z wielu planów tej książki, być może nie najważniejszy, jeśli nie najważniejszy, przepraszam, że od niego zacząłem, bo przede wszystkim ta książka jest wypełnieniem luki ogromnej w naszej historycznej narracji i przypomnieniem całego pokolenia, które sam autor zresztą nazywa pokoleniem rozstrzelanym, pisząc, że dopiero pracując nad tą książką zdał sobie sprawę, choć wiedział o tym i wszyscy wiedzieliśmy o ogromnych stratach, które pokolenie wychowane w II Rzeczpospolitej, pokolenie, na które spadła II wojna światowa, poniosło, ale dopiero pracując nad tą książką odczuł to, zrozumiał i zobaczył, jak ogromne były to straty, jak wielka zagłada spotkała tę generację. I tego również dowiaduje się czytelnik tej książki. Tego, co wszyscy wiemy, ale co inaczej wygląda w liczbach, inaczej wygląda w relacjach, inaczej wygląda Gdy dzięki przybliżeniu tej historii przez Piotra Semkę możemy oczyma bohaterów zdarzeń historycznych spojrzeć na bodaj czy nie najciemniejszy czy najstraszniejszy okres, tak straszny, ciemny i beznadziejny, że właśnie dlatego nie chciało się go już później pamiętać. Ta książka jest owocem pracy benedyktyńskiej, co kapituła doceniła. Zbiera ogromną i korzysta z ogromnej liczby relacji, opisuje ogromną liczbę życiorysów, przytacza fakty, które można znaleźć w podręcznikach, ale obudowuje te fakty prawdą o ludziach, którzy w nich działali, prawdą zgodnie z podtytułem, o ich emocjach. Ta książka opisuje rozbitków z Atlantydy, którzy nie mieli żadnego dobrego wyboru. Być może tak należy rozumieć tę polemiczną, deklarowaną przez Piotra Semkę postawę wobec rewizjonistów polskiej historii, którzy się w publicystyce w ostatnich latach objawili. Ta książka pokazuje, że nie było dobrego wyboru, jeśli było się Polakiem po II wojnie światowej, czy w samym końcu II wojny światowej przeżyło się tę wojnę, nie chciało się emigrować, czy nie miało się możliwości emigrować, chciało się nadal być Polakiem, ale nie było się marksistą, nie wierzyło się w nowy porządek, nie chciało się wpisywać w ludową odbudowę, wybierano przynależność do tego, co pogardliwie nazywano reakcją. Do tych byłych ludzi, których komunizm skazał na zniszczenie, na wyniszczenie, na zapomnienie. To są historie tragiczne, bo żadna z nich nie ma dobrego końca, żaden z tych wyborów, to nie jest opinia autora, to jest opinia moja jako czytelnika, żaden z tych wyborów nie gwarantował sukcesu. Wartością książki jest to, że Piotr Semka, mimo deklarowanego romantyzmu, nie próbuje tej historii upiększać. Pisze i o bohaterach, i o odrażających kolaborantach, i o kolaborantach z rozsądku, którzy nie zauważyli, kiedy zeszli na manowce, i o tych, których pozytywistyczna praca im samym nie przyniosła szczęścia ani nawet ocalenia przed represjami, ale mimo wszystko przydała się Polsce, i o tych, którzy stawiali opór do końca. Pisze o wszystkich. Jak powiedziałem, ogromna benedyktyńska praca, wykorzystanie mnóstwa relacji, opisanie mnóstwa faktów. Cóż, sam rozmiar książki, której nie wypełniają indeksy, natomiast jest w niej ogromnie wiele cytatów ze wspomnień, z pamiętników i z rozmaitych relacji, mówi za siebie.
Ta reakcja została zapomniana, bo historię piszą zwycięzcy. Ludzie, o których pisze Piotr Semka, nie byli wśród zwycięzców. Kiedy w 1989 roku postkolonialna, stworzona przez sowieckiego okupanta elita komunistyczna postanowiła pragmatycznie wycofać się na z góry upatrzone pozycje, oddała władzę nie reakcjonistom i nie ich potomstwu, ale swoim własnym zbuntowanym wychowankom. Dlatego i po roku 89 dla reakcji nie było dobrej pogody. Wciąż byli to ludzie, których Adam Michnik określał mianem zoologicznych antykomunistów. Wciąż byli to ludzie, którzy w narracji nawet III Rzeczpospolitej należeli do sił wstecznych, a więc nie mieli obiektywnej racji, nawet jeśli któryś z nich miał ludzką, subiektywną rację. Trzeba było lat wielu, żeby inaczej spojrzeć na polską historię, jako na historię, w której zwycięstwo wywalczyli pośmiertnie właśnie ci prześladowani reakcjoniści. Ta książka, proszę Państwa, jest dowodem, że sławne słowa Józefa Mackiewicza, które uczyniliśmy mottem naszej nagrody, tylko prawda jest ciekawa, znaczą, że prawda ciekawa jest nie tylko jako faktografia, ale najbardziej ciekawa jest proces poszukiwania prawdy, proces oglądania tej prawdy z różnych stron i spierania się o tę prawdę. Bardzo serdecznie gratuluję Piotrowi Semce tej polemiki czy tego głosu w dyskusji o naszej historii. Ogromnie się cieszę, że ta książka powstała i że mogliśmy ją nagrodzić. No a zakreślony w podtytule zakres dat 1944-1956 daje nadzieję, iż to dzieło będzie kontynuowane. Na co mam nadzieję, że tak wytrawny publicysta, którego warsztat dziennikarski niezwykle się w tej książce przydał, da się namówić. To wyróżnienie ma do tego zachęcać. Gratuluję, Piotrze. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.